Cześć! <laughs> Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Taki oto na luzie filmik. Chcę Wam tylko coś pokazać. I teraz tak pomyślałam, że zmywarka chodzi i może ją być słychać w tle, także bardzo przepraszam. Ale naprawdę nie, nie szykowałam się do nagrywania tego filmu. Tak po prostu teraz sobie pomyślałam, że siądę i nagram. Jestem w ogóle w stroju kąpielowym, zaraz idziemy z Wojtkiem się opalać, bo takie upały przyszły do nas tutaj do Anglii, niesamowite. A przychodzę dzisiaj do Was, żeby Wam pokazać, jakie to cuda od Was dostałam. Dostałam prezenty od moich dwóch, no właśnie, chciałam powiedzieć widzek, ale tak nie lubię, nie lubię tego słowa. I tu przychodzę do Was z prośbą. Pomóżcie mi pomyśleć, wybrać słowo, jak mogę do Was mówić. Przyjaciółki? To może też nie być odpowiednie słowo. No dobra, czekam na Wasze propozycje w komentarzach pod filmem. Bardzo proszę, pomóżcie mi wymyśleć, jak mam się do Was zwracać, bo naprawdę nienawidzę tego słowa widzki, widzowie. To jest takie zimne dla mnie, takie chłodne. W każdym bądź razie od dwóch przecudownych dziewczyn dostałam takie oto przesyłki. Jestem mega szczęśliwa i powiem Wam tylko, że nie są to pierwsze przesyłki, które od nich dostałam. Pierwszą może pokażę przesyłkę od Angeliki. Jezu, w ogóle wiecie co? Te przesyłki przyszły do mnie obie w jednym dniu i aż jak je wzięłam w moje ręce, to aż normalnie łzy miałam w oczach i tak sobie pomyślałam, Boże, że gdzieś tam wy jesteście i, i myślicie o mnie i przysłałyście mi to i to, to takie niesamowite uczucie było. Czekajcie, usiądę sobie wygodniej. Boże, od razu wzięłam telefon, od razu zaczęłam do Was pisać maile. Nie da się opisać tego uczucia. Nie wiem, ja kocham dawać prezenty, kocham kogoś obdarowywać, a jak ja coś otrzymuję, to taka strasznie skrępowana się czuję i <laughs> myślę sobie, jejka, ja zasłużyłam na to, żeby dostawać od kogoś prezenty. <laughs> Ale to jest takie niesamowite, miłe uczucie, że, że o mnie myślicie. Jezu, z całego serca bardzo Wam dziękuję i pokażę Wam, co tutaj jest pięknego w środku. Czekajcie, wysypię wszystko.
No więc. I jeszcze taki przecudowny liścik. Hej Beatko, mała niespodzianka za twoje wielkie serduszko. Udanego testowania. Pozdrawiam, Angelika. Jezu. Jesteś kochana. A więc dostałam zestaw takich oto czterech maseczek od Angeliki. Nawilżająca na tkaninie. Wszystkie na tkaninie, wow. Super. Mm, regenerująca. Odżywcza. O Jezu, z tą cytrynką to chyba mi się najbardziej podoba. Ja kocham cytryny. I tutaj podwójna aplikacja. Maska oczyszczająca do twarzy. Naturalna moc zielonej glinki. Takie już miałam od Angeliki. Maseczki i rewelacyjnie się sprawdzają. Jezu, super. Do tego była jeszcze maseczka nawilżająca z glinką zieloną z Ziai. Do tego jeszcze mm, kremik Hyaluro Hydrain trzy Hyaluro Dermedic. Jestem bardzo ciekawa tego kremu. I tutaj co to jest? Odżywka do twarzy. Wow. Z filtrem dwadzieścia pięć. Taka odżywka, ale w formie kremiku light. Rewelacyjne. I coś słodkiego dla Maksia naszego. Jeny. Kinder czekoladki. Wiecie, że on nigdy jeszcze nie próbował takich czekoladek? Generalnie Maksiu nie je słodyczy. Od czasu do czasu dajemy mu coś tam próbować. Ale takie coś na pewno mu damy. Także bardzo, bardzo dziękuję Ci, Angeliko. I druga paczka jest od Marysi. Marysia też prowadzi e, kanał na YouTubie. Rodzinka jeden plus trzy. Zajrzyjcie do niej. Wspaniała rodzina. I tu są po prostu takie cuda kolejne. List dostałam od Marii. Nie będę Wam czytać. I tak, na pierwszy rzut idzie Raffaello o smaku malinowym. Widziałam już te Raffaello na reklamach i nawet na YouTubie u kogoś widziałam, ale nigdy nie miałam okazji spróbować. Chyba nie ma u nas tutaj takiego Raffaello o smaku malinowym, także jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa. Tygryski, chrupki dla Maksia. Jezu, jak on je uwielbia. Bardzo Ci dziękuję. Herbatka Lipton. I to jest herbatka imbir, jabłko, cynamon z aromatem cytrusów. Wow, go, go ginger. Jestem mega ciekawa tej herbatki. Uwielbiam różne herbatki próbować. Modelina pastelowa. Pierwsze spotkanie z modeliną Maksiu będzie miał, ale już sobie wyobrażam, jak lepi, jak mu się to będzie podobać. I tu coś specjalnego dla Maksia. Zobaczcie, jaki bidon. <laughs> Tu jest jeszcze pozamykane. A, to się tak odblokowuje. Boże, jak on się będzie z tego cieszył. Teraz jest na drzemce, jak wstanie, to mu dam. Jezu, super. Rewelacja. I bardzo fajnie, że ma ten sznureczek, będzie można na wózek powiesić, jak gdzieś idziemy na spacer. Jezu.
Bardzo, ale to bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Jejka, ogromną niespodziankę mi sprawiłyście. Tak się cieszę, jak małe dziecko, jakby święta były. No i dlatego pomyślałam, że się z wszystkimi Wami z mojej rodziny YouTube'owej podzielę tą niespodzianką, jakie dziewczyny mi przysłały. I oczywiście mam też małe upominki dla Was. Mam tutaj dwa takie zestawy. Pierwszy zestaw, magnes z moim logo, karteczki z ptaszkami. To już miałam je w różnych rozdaniach. Bardzo Wam się podobały, więc stwierdziłam, że jeszcze raz, ale to już chyba po raz ostatni, będą w rozdaniu. Piękny papier, po angielsku nazwy wszystkich ptaszków napisane. I do tego taki notatnik, ale już też kiedyś był w rozdaniu. On jest w linie i jest taki od góry wyrywany. Idealny do jakichś zapisków, wiecie. Na biurku jako notatnik albo ym, lista zakupów, jak idziecie do sklepu. Także to jest pierwszy zestaw. Drugi zestaw. Taki sam notatnik. Magnes z moim logo. I takie oto cztery przepiękne karty. Każda z dołączoną kopertą w kolorze limonkowym. Z tyłu one są, z tego co pamiętam, czyste. Tak, także można wypisać na każdą okazję. I uwaga, poproszę mm, o komentarze z hasłem niespodzianka, bo takie oto niespodzianki dzisiaj otrzymałam od dwóch wspaniałych dziewczyn, jak już mówiłam. Komentarz numer jeden otrzyma zestaw z ptaszkami. Komentarz numer dziewiętnaście otrzyma zestaw z kartami. Także zapraszam do komentowania. Bardzo, bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym filmiku i zapraszam już niedługo do kolejnego. Pa! <laughs>